Dobry wieczór Państwu, Niemagister Zarzycki. Mam tutaj w ręku najnowszy numer Do Rzeczy i w tym piśmie, w tym tygodniku znajduje się artykuł Bronisława Wildsteina Zwodnicze uroki uproszczenia. I ten artykuł dotyczy Janusza Korwin-Mikke, jego filozofii politycznej, tak to nazwę górnolotnie. Natomiast sam ten tekst zawiera moim zdaniem mnóstwo bredni na temat poglądów pana Janusza Korwin-Mikke i odrobinę rzeczy prawdziwych, trochę rzeczy słusznych, z tym, że te brednie zdecydowanie przeważają. Przy czym, jak na poziom innych artykułów pisanych o panu Korwin-Mikke w takich wrogich gazetach, to ten jest, trzeba przyznać, jak na Garbatego dosyć prosty, czyli jak na różne nieuczciwe ataki na pana Korwin-Mikke, to ten jest mniej nieuczciwy niż inne, dużo mniej nawet bym powiedział. Nawet no, pewną klasę bym przyznał taką, że wśród tych garbatych to jest naprawdę po dużej rehabilitacji, tak bym to nazwał. Ale mimo wszystko, proszę Państwa, tutaj ja sobie podkreślałem, no dosłownie co trzecim zdaniu podkreślałem jakąś manipulację, jakieś przekręcenie, jakiś fałsz. Przy czym mówiąc manipulacja, to ja nawet nie wiem, czy autor świadomie manipuluje. Nie dałbym sobie ręki uciąć. Być może te brednie, które wypisuje, wynikają z jego ignorancji. Tylko. Tego nie wiem. Czy ten człowiek niektórych rzeczy po prostu zwyczajnie nie wie, czy wie, że jest inaczej, ale pisze świadomie jakieś kłamstwo, jakąś brednię, no bo za tą brednię ktoś mu zapłaci, no, krótko mówiąc. Przy czym nie mam na myśli tylko zapłaty za ten artykuł, za ten tekst, ale no, po prostu płaci się pewną przyznawaniem pewnej pozycji dziennikarskiej, pewnej pozycji publicystycznej, no, że jest się cenionym publicystą w pewnych kręgach, jeżeli się tam jakoś wymiesza z błotem pana Korwin-Mikke, tak? Taka jest zasada, lub kogoś innego, lub pana Michalkiewicza na przykład, lub jakąś ideologię libertariańską, czy liberalną, czy no zależy w jakich kręgach. No. Na przykład, żeby być cenionym artystą, to należy zmieszać z błotem katolicyzm na przykład, albo jakiegoś księdza, jakiegoś biskupa, albo na przykład załóżmy Sienkiewicza, załóżmy nazwać jakimś zwykłym grafomanem i wtedy w kręgach obecnej elity literackiej, tak zwanej elity, stanie się uznanym za wybitnego krytyka. I proszę Państwa, ja w tym odcineczku być może nie skupię się, być może, bo ja nigdy nie <laughs> wiem, co w odcinku będzie. Proszę Państwa, ja jestem takim spontanicznym troszkę filmowcem, więc, ale tak przynajmniej planuję nie skupiać się nad tym tekstem, bo robi się tutaj już ciemno, ciężko byłoby mi tutaj coś odczytać z niego, żeby dawać jakieś cytaty i potem z nimi polemizować. Skupię się, proszę Państwa, na czymś innym w takim razie. Na pewnym wyjaśnieniu pewnej nietypowej sytuacji. Otóż, proszę Państwa, ja komentuję, daję różne komentarze polityczne, społeczne, no, historyczne, a przedstawiam się ciągle Państwu jako niemagister Zarzycki. Jestem w takim, no czyli taki mam tytuł nienaukowy, aczkolwiek tytuł, którego ja sobie wysoko cenię, no ale ktoś, kto taki filmik ogląda pierwszy raz, no to sobie pomyśli, o, niemagister, co za jakiś, no tutaj chciałem użyć jakiegoś słowa nieparlamentarnego, ale nie będę używał, powstrzymam się, więc sam mój ten tytuł nienaukowy jest taki deprecjonujący, a jeszcze mój wygląd, strój, czasem zachowanie na filmikach takie, że tam od komarów się oganiam, czy trzymam kamerkę w ręku, ta ręka mi drży, bo trzymam już 15 minut, albo gdzieś tam w kucki siedzę, żeby przy jakimś niskim stole kamerka mogła na nim leżeć i żebym to mógł sfilmować, więc te filmiki są takie kompletnie, kompletnie nieprofesjonalne. No, zacinam się, jąkam się, mówię czasem niewyraźnie, bo jestem czasem zmarznięty, bo prosto z wody wychodzę, załóżmy zimnej i coś tam próbuję nagrać. Więc cała ta strona techniczna tych moich filmików i techniczna strona mojego tytułu naukowego jest totalnym badziewiem, tak to nazwijmy. O, tu by pasowało <laughs> powiedzenie pana Sienkiewicza z tym, że nie Henryka, tylko jego prawnuka, że jest to no tam jedna rzecz, druga rzecz i kamieni kupa. Cała ta moja publicystyka filmowa, jeżeli chodzi o poziom techniczny. Ale proszę Państwa, ja tego nie poprawiam, nie naprawiam i robię to celowo. Tutaj Państwu zdradzę. To jest pewna celowa zagrywka. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że ja walczę od wielu lat, od kilkudziesięciu lat, zwalczam pewne poglądy, a te poglądy są promowane, są przedstawiane, są publikowane, są wtłaczane w mózgi Polaków przez ludzi z tytułami. Ludzi w garniturach, często ludzi na jakichś tam stanowiskach, jakiejś tam pozycji naukowej, dziennikarskiej, czyli przez ludzi establishmentu.
I ta moja taka niefrasobliwa, frywolna troszkę, frywolny trochę sposób polemizowania z nimi ma Państwu pokazać coś takiego, uświadomić, nawet działając na podświadomość, czyli nawet w taki sposób pokazać głupotę tamtych ludzi, że co to za głupki z tymi tytułami profesorów, doktorów, jacyś tam publicyści, którzy zdobywali różne nagrody na różnych konkursach dziennikarskich, jakiś tam dziennikarz roku, zdobywca Złotego Pióra, czy czegoś takiego, czy złotej kamery, czy złotego mikrofonu. Co to jest za głupota totalna tego środowiska, skoro prosty człowiek z jakiegoś prowincjonalnego miasteczka, rządzonego przez wielkich głupków i małych złodziei przy okazji. Małych dlatego, że tu nie bardzo jest co ukraść, <laughs> proszę Państwa. No tu jakieś tam przekręty oczywiście robią ci ludzie, ale cóż to za przekręt można zrobić w miasteczku 15-tysięcznym? Zgodzą się Państwo. Że no tutaj nawet mistrz robienia przekrętów nie jest w stanie zrobić przekrętu takiego, jaki można zrobić na przykład na handlu ropą, gazem dla całego państwa, czy budowy jakiejś tam stoczni, czy kopalni, czy sprzedaży czegoś tam, huty, czy różnych takich rzeczy. Więc tutaj są tacy, wszystko tutaj, proszę Państwa, jest dziadowskie. No nawet to miejscowe złodziejstwo, które rządzi, jest takie klasy dziadowskiej. <laughs> I te moje filmiki, jeżeli chodzi o poziom techniczny, są też dziadowskie, ale mam nadzieję, że poglądy, które głoszę, że pewne moje tutaj spostrzeżenia, uwagi już dziadowskie nie są. Czyli wytwarza się pewien taki kontrast. Chcę, żeby sobie Państwo uświadomili, jaka durnota rządzi tym naszym państwem, że prosty człowiek, prosty niemagister, oderwany od jakichś tam wzorów na pole trójkąta czy na jakąś tam całkę w porywach już maksymalnych, całkę potrójną, no bo ta moja wiedza matematyczna tam niewiele więcej sięga, że taki człowiek z tymi dziennikarzami, tak jak z tym panem dziennikarzem tutaj Bronisławem Wildsteinem, czy z różnymi ekonomistami, czy z naszymi ministrami, czy z naszymi posłami, potrafi dyskutować i mieć rację. Oczywiście ja nie liczę na to, że wszyscy, którzy oglądają moje filmiki, powiedzą, o, ten facet ma rację, ten nie magister, a nie pan Bronisław Wildstein, który jest wielkim, znanym publicystą, publikującym od tam 30 paru lat pewnie, jeszcze w podziemnej prasie, teraz od 25 lat w tej legalnej. No i tu jakiś nie magister, taki pentak będzie tutaj polemizował. Ale proszę Państwa, No, jakiś malutki tutaj Państwu dam przykładzik, że ten człowiek po prostu bredzi. No na przykład, załóżmy, tutaj pokażę Państwu coś takiego. Tu sobie dałem wykrzyknik, bo sprawa jest istotna. Dam tutaj pewien cytat. Jednak ich uszczegółowienie aż do tak drobiazgowych form, jak na przykład prawo budowlane, pozostawać powinno w gestii wspólnoty i zależy od lokalnej tradycji. A więc to państwo buduje system prawny i to państwo wychowuje człowieka. O, tu dałem wykrzyknik. To państwo wychowuje człowieka. Czyli z tego pana Wildsteina w tym momencie, w tym ostatnim zdaniu wychodzi coś, czego on się pewnie nie spodziewa i co by miał mi za złe, jeżeli ja mu to zarzucę. Ale ja mu to powiem prosto w oczy. <laughs> Oczywiście mówię w cudzysłowie, bo nie sądzę, żeby kiedykolwiek ten filmik oglądał, no ale powiedzmy, że wychodzi z niego po prostu totalitarysta. Czyli jeżeli jemu się wydaje, że jest antykomunistą, antytotalitarystą, że zwalczał totalitaryzm jeszcze tam w działalności opozycyjnej czy coś takiego, to tym zdaniem on się obnaża, pokazuje, że tak naprawdę jest totalitarystą. Tylko no, z innej kliki niż ta, która rządziła tam w latach powiedzmy 70. czy 80. Czy no, z trochę innej, z innego odłamu niż rządzi obecnie, bo on tak z PiS-em sympatyzuje, a rządzi obecnie PO i PSL. Dlaczego tak, proszę Państwa, uważam? A więc, bo jeszcze raz przeczytam to ostatnie zdanie z tego ustępu. A więc to państwo buduje system prawny, no tutaj to się no, można zgodzić, ale ostatnie zdanie to jest takie. I to państwo wychowuje człowieka. Państwo wychowuje człowieka. Nie. Człowieka wychowuje rodzina, człowieka wychowuje kościół, człowieka wychowują książki, które czyta, człowieka wychowują filmy, które chce oglądać, człowieka wychowują jego znajomi, przyjaciele. Natomiast nie państwo. No, oczywiście, jeżeli system jest totalitarny, to tak, to państwo wtedy go wychowuje, no przynajmniej stara się go wychować. A takich, których nie potrafi wychować lub którzy się temu wychowaniu nie chcą poddać, no to takich wtedy tępi. Tępi, dokucza im, niszczy, a jeżeli to jest takie państwo już skrajnie totalitarne, to po prostu ich zabija. Przy czym, jeżeli jest to państwo totalitarne skrajnie, to zabija nawet tych, których jest w stanie wychować i których wychowało na posłusznych niewolników, ale po prostu tak zabija, no bo jak jest taki mechanizm zabijania, to ten mechanizm musi się kręcić i wtedy ofiary muszą być.
To są znane przykłady z tych czasów stalinowskich w Związku Radzieckim, gdzie dane okręgi tego komunistycznego państwa dostawały prikazy, ile tam procent trzeba wykryć wrogów ludu i ich skazać na karę śmierci, czy wysłać do łagrów. W procentach. Oczywiście ja nie podejrzewam aż o taką skrajność absolutnie pana Wildsteina, ale konsekwencją tego jego poglądu, że państwo powinno wychowywać, no to skrajną konsekwencją są właśnie łagry i masowe morderstwa. Jeżeli się przyjmie, że to państwo powinno wychowywać człowieka. Dlaczego? Bo <laughs> proszę państwa, państwa widzów. Słowo państwo ma te dwa znaczenia. Państwo jako moi widzowie i państwo jako państwo polskie, państwo niemieckie i tak dalej. Więc jeżeli państwo ma wychowywać człowieka, czyli ten aparat państwowy, to tak naprawdę trzeba to rozumieć, że tym wychowaniem zajmą się urzędnicy. No bo to nie jest tak, że państwo da jakiś wykład, czy państwo da jakąś lekcję, albo państwo tam przyłoży niegrzecznemu dziecku w tylną część ciała jakąś rózgą, tylko zrobi to ewentualnie urzędnik. Zrobi ten wykład, zrobi tą naukę lub da tą już pałką policyjną w tylną część ciała dla niewychowanego obywatela. Więc jeżeli urzędnik się weźmie za wychowanie, no to w tym momencie natychmiast on będzie w konflikcie z daną rodziną, która ma swoje dziecko. Proszę Państwa, w tym momencie trochę się sam już zaczynam plątać, nie wiem, czy ten filmik dalej kontynuować, robi się ciemno. Myślę, że dokończę to w następnym odcineczku.